Jasno i wyraźnie powiedzieć, chcę rozwiać wszystkie wątpliwości, które w ciągu ostatnich godzin narastają. Trzeba to wszystko przeciąć, jasno i wyraźnie opisać, gdzie jesteśmy. Chcę z całą mocą jasno i wyraźnie powiedzieć, chcę, mogę i będę spotykał się i rozmawiał z każdym, jeśli rozmowa będzie dotyczyła ważnych dla Polski spraw, ważnych ponad partyjnymi podziałami, bo znaleźliśmy się w trudnym położeniu i dzisiaj taka rozmowa jest koniecznością, niezależnie od granic, którymi dzielą się różnego rodzaju partyjne czy polityczne plemiona. Taka rozmowa między podziałami nie jest wskazana, ona jest często, bo wiele tych spraw, takich jak bezpieczeństwo, położenie międzynarodowe Polski, jest po prostu wspólnych wszystkim wyborcom wszystkich opcji politycznych, dlatego trzeba o tym rozmawiać. Powiedziawszy to, chcę jasno powiedzieć, że no tak, przyznaję, miejsce spotkania, które zaakceptowałem, było błędem. W następnym razem miejsca spotkań, które odbywam, będę z pewnością wybierał, też wiedząc, jakie emocje to budzi, bardziej starannie, ale powtarzam, nie sam fakt rozmowy, bo rozmowa również z przedstawicielami opozycji ma prawo, zwłaszcza w przypadku marszałka Sejmu, i powinna się odbywać. Dlaczego mówię o tym, że znaleźliśmy się w trudnym położeniu? Bo jesteśmy w trudnym położeniu zewnętrznym, ale też w bardzo głębokim kryzysie ustrojowym. Przewidziałem ten kryzys wiele miesięcy temu, próbowałem mu przeciwdziałać. Mówię tutaj oczywiście o kryzysie związanym z wyborami prezydenckimi. To się nie udało. I na koniec w tym kryzysie, wiecie to państwo, stanąłem bardzo jednoznacznie po stronie głosu ludzi, stanąłem bardzo jednoznacznie po stronie demokracji i trzeba to sobie powiedzieć bardzo jasno, no nie po stronie żadnej politycznej sekty, tylko po stronie uznania, bo to jest kluczowa dzisiaj z punktu bezpieczeństwa państwa, prymatu woli narodu nad jakimikolwiek partyjnymi czy partyjniackimi interesami. I trzeba sobie powiedzieć jasno, że za to też dzisiaj zbieram baty. To spotkanie, czy jego forma, okoliczności było pretekstem, ale to za to dzisiaj spotyka mnie również ta cała fala hejtu, którą obserwuję. Natomiast chcę, rozwiewając te wszystkie wątpliwości, też powiedzieć Państwu bardzo jasno, żeby już nikt tych wątpliwości nie miał, nie otrzymałem od nikogo w żadnym formacie koalicyjnym nigdy propozycji bycia premierem. Nigdy nie otrzymałem od nikogo w żadnym istniejącym albo wyobrażonym formacie koalicyjnym w propozycji kontynuowania mojej misji marszałka Sejmu po trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie prowadzimy, i to chcę powiedzieć bardzo jasno, ani ja, ani Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, żadnych rozmów o jakiejkolwiek innej koalicji. Chcę, żeby to było dla Państwa jasne i nie pozostawiające wątpliwości. W tym nie toczymy takich rozmów z Prawem i Sprawiedliwością. Stoję na stanowisku i my stoimy na stanowisku, że dzisiaj odpowiedzialność za Polskę powinna brać koalicja piętnastego października. Powinna ona być właśnie w tych rękach, ale też jasno i wyraźnie mówię o tym, że koalicja ta, nasza koalicja wymaga zasadniczej, głębokiej reformy, czego domagam się konsekwentnie i skutecznie. Państwo o tym dobrze wiedzą od kilku miesięcy. Uważam, że jesteśmy winni ludziom to, żeby zacząć robić rzeczy, które robimy w zupełnie inny sposób, z zupełnie innym tempem, zrestartować tę nadzieję, którą przynieśliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo doświadczenie kampanii prezydenckiej dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniło mnie na dobre. Wychodząc z Sejmu, z tych naszych partyjnych przepychanek, zyskałem głębokie przekonanie, że polityka, która tutaj się odbywa, jest polityką sprzed dwóch lat. Jest polityką, która kompletnie nie widzi tego, co dzisiaj dzieje się tam, gdzie są politycy, którzy w Sejmie nie zasiadają albo w nim rzadko bywają, którzy są z ludźmi. To nie znaczy, że nie trzeba być w Sejmie, ale trzeba zrozumieć, że to, co było dwa lata temu, nie jest już tym, co jest dzisiaj. Co więcej, nie jest tym, co będzie za najbliższe dwa lata. Bo dzisiaj największym zagrożeniem dla Polski, w moim głębokim przekonaniu, jest to, że nie zmieni się partia u władzy, tylko zmieni się pozycja geopolityczna Polski. I tak jak dzisiaj jesteśmy od bardzo wielu lat na Zachodzie, znajdą się tacy, którzy będą próbowali przesunąć nas na wschód. I nawet się nie obejrzymy, jak się to stanie, bo wszystko to będzie się działo pod płaszczykiem opowieści o demokracji, liberalizmie, o wolnościach, o patriotyzmie i o nacjonalizmie i o wielu jeszcze innych rzeczach, a prawda będzie taka. Przesuniemy się z zachodu na wschód na dekady. I to jest dzisiaj horyzont, który każdy mąż stanu, każdy polityk, który chce brać odpowiedzialność za kraj, musi widzieć. Polski z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już nie ma. Nie ma tamtych oczekiwań, emocji, nadziei. Większość z nich już nie ma, nie zostały spełnione, pojawiły się nowe, pojawiły się nowe zagrożenia. Dzisiaj koalicja piętnastego października musi głęboko się zrestartować. Dlatego tak wołałem i apelowałem o to, żeby przeprowadzić dialog nad umową koalicyjną. Bo tu naprawdę, słuchajcie, nie chodzi o stołki. Tu chodzi o to, żebyśmy byli w stanie opowiedzieć, co robimy, jak robimy, W, i gdzie chcemy ludzi prowadzić. W, tak, też rozwiewając te wątpliwości, żebyście nie mieli państwo żadnych, odpowiadam pozytywnie na prośby o spotkania kierowane przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. Tak robiłem i tak będę robił. Spotykałem się z Mariuszem Błaszczakiem, spotykałem się z Markiem Suskim, z Januszem Kowalskim, z Jarosławem Kaczyńskim, jak państwo wiecie, dwukrotnie. Pierwsze z tych spotkań, żeby też mieliście państwo jasność, odbywało się o godzinie trzynastej. Ja nie jestem przywiązany do idei spotkań z przedstawicielami opozycji w późnych godzinach wieczornych. To drugie miało miejsce w godzinach dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta trzecia trzydzieści, na zakończenie dość intensywnego mojego ówczesnego dnia pracy, również z tego powodu, że to pierwsze nie zostało zakończone, ponieważ musiałem wcześniej pojechać do obowiązków rodzinnych i nie zdążyliśmy po prostu zamknąć, skonkludować spotkania. W, tak, będę się spotykał, będę rozmawiał. Dlaczego? Dlatego, że czy to się komuś podoba, czy nie, ja jestem człowiekiem pokoju, a nie wojny. I uważam, że byłem szczery. Być może jako jeden z niewielu kandydatów na prezydenta, mówiąc w czasie kampanii prezydenckiej, chcę zakończenia wojny polsko-polskiej. Chcę, żeby ludzie nie zgadzali się ze sobą, ale chcę, żeby rozmawiali ze sobą, żeby umieli podać sobie rękę. Powtórzę raz jeszcze, nie należy się zgadzać, należy rozmawiać. Należy podawać sobie rękę. I to jest Polska, którą chcę robić w polityce, niezależnie od tego, czy ktoś będzie mnie straszył, obrażał, czy robił inne rzeczy, bo tylko w taką Polskę wierzę. Tylko z myślą o takiej Polsce szedłem w dwa tysiące dwudziestym roku do polityki, zostawiając swoje bezpieczne i spokojne życie. Tak jest moje D N A po prostu i od niego nie zamierzam odstąpić.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.